Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym studiu Telewizji Kujawy. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Krzysztof Czajka. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Spotkanie nieprzypadkowe. 22. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Czy troszeczkę Ci nie żal, że nie jesteś w samym środku tej akcji? We Włocławku oczywiście.
Żal zawsze jest, bo człowiek tam wraca pamięcią kilka, kilka lat temu, chyba już ponad, chyba to będzie kilkanaście w tej chwili. Ale najważniejsze jest to, że są osoby, instytucje, które dalej to prowadzą i to cieszy. A ja sobie z boku co roku albo tam coś wylicytuję, a tak jak w obecnej edycji 22 z moim kochanym synem idziemy w miasto z puszkami i będziemy też zbierać pieniądze.
Czyli zupełnie inna wydawałoby się odsłona Krzysztofa Czajki, ale to nieprawda. Przypomnijmy, jak to wszystko się zaczęło. Ten finał, kiedy to wszystko napędzałeś, w zasadzie mówiono o Tobie i do dzisiaj się mówi drugi Jerzy Owsiak.
No nie, bez przesady. Tam Owsiak to zawsze mówię i powtarzam, że jest jeden i jest i powtarzalny, i wyjątkowy. Natomiast to było takie spontaniczne w gronie swoich przyjaciół, znajomych. Stwierdziliśmy, że to wszystko jest zamknięte, bo pamiętam wtedy to się odbywało jeszcze w tej starej hali i chcieliśmy bardzo tak jak w Polsce to było pokazywane, że na dworzu wszyscy się zbierają, koncerty, przy okazji różne pokazy. I ówczesny wtedy prezydent, pan Stanisław Wawrzynkowski, którego pozdrawiam serdecznie, z pewną niechęcią, ale dał nam zgodę na zorganizowanie tego
Finał.
pierwszego, nie przystanku oczywiście, pierwszego finału i my zrobiliśmy to na Placu Wolności.
Finał. No właśnie, miejsce było zupełnie inne, magiczne, środek miasta.
Tak, bo o to chodziło właśnie, żeby każdy miał możliwość blisko przyjechania. Miasto, centrum miasta zawsze jest to najbardziej atrakcyjnym miejscem. Mieliśmy scena, to była taka przyczepa niskopodwoziowa, wtedy jeszcze z firmy Saniko pożyczona. Zadaszenie to było pożyczone od wojska namiot, a oświetlenie to była taka żarówka, taka na środku tak sobie wisiała. I to było wszystko, jeżeli chodzi o scenę.
O 20 pełen Plac Wolności ludzi, także po prostu było nabite, tak? Było to fantastyczne. Zespoły, które przyjeżdżały na występy, mówię, Boże, jaka kultowa scena, że odjazd, że...
Zupełnie inna.
No, to był początek. Wtedy jeszcze nagłośnienie, pan Jan Jabłoński, którego też serdecznie pozdrawiam, fantastyczny człowiek. Dla mnie to tutaj najlepsza osoba, jeżeli chodzi o tworzenie i organizowanie imprez w tym mieście. I to wszystko spowodowało, że nasi przyjaciele, sponsorzy, którzy byli no, niesamowici również, to wszystko pokazało, że w tym mieście się da fajnie coś zrobić. I z roku na rok, z roku na rok to pomagało. Potem już jak wszyscy zobaczyli, że się da i że jest. W sztabie mieliśmy 100 osób, 120 prawie osób w sztabie. I wszyscy mieli zadania, robiliśmy kanapki, zupy dla wolontariuszy. No, wymyśleliśmy tak, ale zaczynaliśmy już we wrześniu.
Pełne zaangażowanie, prawda? Mhm.
Zaczynaliśmy we wrześniu i przypominam, że my wszyscy mieliśmy jakieś zajęcia oprócz tego. Każdy gdzieś pracował, uczył się, ale fajnie. To wspomina się niesamowicie. Pamiętam przy 20, jak był 20 finał, kiedy była ta rocznica, to zasięgnąłem ku historii i wyciągnąłem swoje zdjęcia, gdzie jeszcze mam nawet wąsy. Tak sobie siedzieliśmy z przyjaciółmi. No, fajnie, bo ci, którzy byli z nami wtedy, ta cała młodzież, ona teraz cały czas jeszcze funkcjonuje. Nie tylko przy orkiestrze, ale przy innych różnych akcjach. I to cieszy.
Wrócę do tych początków, ponieważ tak jak powiedziałeś, to była taka no, troszeczkę zamknięta jakby sprawa, tak?
Tak.
To było ograniczone grono, a jednak ogromny sukces. To, że z tymi puszkami wolontariusze przychodzili też do szkół, co się teraz troszeczkę zmieniło, prawda? Teraz bardziej idziemy w kierunku licytacji, to światełko też znajduje się przy hali mistrzów, ale Wam się udało to coś, co zyskuje się tylko raz w życiu, czyli zachęcić ludzi, nakręcić do tego, żeby dawali tą przysłowiową złotówkę.
Ale przypomnę, że to też jest udział też Telewizji Kujawy. Wtedy jeszcze było Radio W, pamiętam, <clears throat> i wszyscy byli zaangażowani mocno w to. My chcieliśmy bardzo dużo zrobić pozytywnego. Nie tylko dla fundacji i dla zebrania tych pieniędzy. My zbieraliśmy po 140 tysięcy wtedy. Wszyscy chcieliśmy, żeby to było fantastyczne przeżycie, żeby ta niedziela była wyjątkowa, mimo że czasami było minus 20 stopni, to zespoły grały i te dzieciaki, które marzły chodząc z tymi puszkami, przychodziły i pamiętam wielokrotnie te szczęśliwe, uśmiechnięte buzie, kiedy wysypywały tam ich tam ponad 200 lub 300 zł miały w puszce.
Pieniądze.
To było wyjątkowe. Teraz też jest, tylko że to się wszystko zmienia.
Inaczej my patrzymy jako byli organizatorzy, obecni organizatorzy też mają swoje pomysły i tylko trzeba uszanować. Najważniejsze, że zawsze jest.
A jak to było z tą próbą podpalenia Urzędu Miasta?
No tak, to było, to ja zawsze tak bardzo emocjonalnie podchodziłem do tego, co robię. I ponieważ udało się wtedy telewizję ściągnąć na żywo, wchodziliśmy w odpowiednim czasie i chyba na godzinę przed Teleexpressem przyszła informacja, że wchodzimy na żywo do Teleexpressu. Dla nas ogromne przeżycie, no, zwłaszcza dla mnie, kiedy muszę coś powiedzieć.
O, ogromne przeżycie przecież.
No i pani, która ze mną robi wywiad, mówi: słuchaj, ale masz 4 sekundy. Mówi, to jest Teleexpress, tu nie ma rozwodzenia się i tak dalej. I mówię, no dobrze, to co tu powiedzieć? I tak sobie wymyśliłem, wchodząc bezpośrednio na żywo, że zapraszamy o godzinie 20, bo zapłonie Urząd Miasta. Dlaczego zapłonie? Wtedy to był pierwszy i ostatni pokaz, taki inny niż zwykły, bo puszczaliśmy go z dachu Urzędu Miasta. I żeby cokolwiek zorganizować, znaczy żeby w ogóle doszło do tego pokazu, przeszliśmy gehennę drogę wszystkich odbiorów, pozwoleń i ten pokaz,
Stąd to pomysł. Pozwoleń, tak? No, straż pożarna była zachwycona na pewno.
to znaczy właśnie wracając do wielkości tych ludzi, tych strażaków, bo oni pozwolili, oczywiście wszystko było pod ogromną kontrolą. Pokaz się udał, rzeczywiście był przepiękny, zresztą w Panoramie wtedy jeszcze zaraz poszło jako główna informacja, że tak, że we Włocławku tak poszło, że się udało.
We Włocławku taka akcja.
Fontanna szła na dół, pamiętam, i potem wszystkie fajerwerki szły do góry. Po pokazie, kiedy też zeszliśmy ze sceny, poszliśmy do urzędu, bo wtedy jeszcze w urzędzie był zawsze sztab, strażacy, którzy mieli dyżur na dachu, <clears throat> rozmawiając ze mną, powiedzieli pierwszy i ostatni raz.
<laughs> Już nigdy więcej.
Nigdy więcej. Czuli się jak na wojnie, ponieważ drgania, które się wytworzyły od wystrzałów, były, no i huk był podobno niesamowity, ale mieli powiedzieć, że to też jest dla nich jakieś doświadczenie.
No i przeżycie, tak?
Przeżycie. A ja mam tą przyjemność i satysfakcję, że to się właśnie udało. <clears throat> No był wyjątkowy wtedy ten pokaz. Naprawdę mi się bardzo wtedy podobał.
Powiedziałeś o tym przekazie na żywo. Tego w zasadzie nam teraz bardzo brakuje. Gdzie we Włocławku wiadomo było, że będzie relacja. Teraz tak niby przeglądamy Toruń, Bydgoszcz. Coś tam wspomną o Włocławku, ale tego cały czas brakuje.
No ale to jest magia telewizji. Telewizja nie pokaże, jesteś dziennikarką, więc wiesz, jak to wygląda od zaplecza. <clears throat> Telewizja nie chce pokazywać nic, co jest standardowe.
Coś wyjątkowego trzeba pokazać.
Trzeba wymyślać. <clears throat> My mieliśmy wtedy pomysły, ale też Mieliśmy też możliwości. Mieliśmy niesamowite wsparcie wtedy prezydenta, bez względu na to, bo wtedy jeszcze był pan Wawrzenkowski, potem był pan Władysław Skrzypek.
Potem był Skrzypek.
Było ogromne, ogromne wsparcie i to było ważne. Instytucje sami się zgłaszali, tak? Zlot garbusów. Pamiętam wojewódzki, w pewnym momencie był nawet taki pomysł, żeby zrobić sztab wojewódzki.
No właśnie, we Włocławku.
Tak, ja się absolutnie nie zgodziłem na to, bo to nie o to chodziło, żeby jeszcze angażować się w województwo. Najważniejsze dla mnie i dla ludzi, z którymi współpracowałem, to było to, żeby chcemy zrobić coś we Włocławku, zebrać te pieniądze i żeby potem one w postaci sprzętu wróciły do naszych szpitali. Czy to tutaj w mieście, czy w powiecie. Co się wiem, dzieje.
Jeżeli chodzi o pamiątkę z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to pomijając wszystkie finały, no my mamy to rondo. Kiedy to przyjechał Jerzy Owsiak, zadowolony, myślę, że to z łezką wokół przyglądałeś się temu.
Tak. Oj, to był pomysł w ogóle redaktora Jarzębowskiego z Radia PIK, obecnie chyba jest na Białorusi <clears throat> dziennikarzem. I siedzieliśmy wtedy, przepraszam, że wymieniam, jest to kryptograma, siedzieliśmy wtedy w studio na Kościuszki, w takim gronie właśnie dziennikarzy, wszyscy i jeszcze coś jeszcze wymyśleć. I w pewnym momencie Maciek mówi, słuchajcie, jest rondo, znaczy w budowie, bo jeszcze go nie było.
W budowie, tak.
Sprzedajmy go. No oczywiście, jak sprzedajmy? No i zaczęliśmy szybko jeszcze wykonaliśmy telefony do pana prezydenta, czy jest, jakie są możliwości, czy można to zrobić. No, bo to rada musi zatwierdzić i tak dalej. Udało się.
Dobrze.
Udało się, zrobiliśmy to, zlicytowaliśmy to rondo, kupiła to rondo pani Kacprowicz, Agnieszka, jak dobrze pamiętam. I jak już po całej licytacji, potem miałem spotkanie z Jurkiem, Jurek mówi, że sprzedaliśmy rondo. A jak się nazywa? Ja mówię, Przyjaciół Wielkiej Orkiestry. Nie, i jemu się to bardzo spodobało, że to nie jest rondo Jurka Owsiaka, że to nie jest rondo fundacji, tylko to jest rondo Przyjaciół.
Przyjaciel.
I przyjechał wtedy, pamiętam, na Dni Włocławka, to było latem, z całym zarządem, z profesorami, którzy w Centrum Zdrowia Dziecka też właśnie pomagają orkiestrze.
Tak, to było latem.
To było też fajne, że przyjechał. Mogliśmy go ugościć. Kolację jedliśmy w świeżo otwartym hotelu, nie wymienię nazwy, żeby już też nie było, <laughs> ale przy ulicy Szpitalnej. I powiedział, że to miasto ma swój klimat. Pamiętam Jurek, jak powiedział, że to miasto ma fajny swój klimat.
Nie, chociaż my jako mieszkańcy bardzo często tego nie doceniamy.
Nie doceniamy, to prawda. Jerzy Owsiak jaki jest? Czy to jest taki szalony rzeczywiście człowiek, jak go pokazują w ramach tego finału, gdzie traci głos, wyrywa sobie prawie włosy z głowy. Ty masz to szczęście, że no, z nim wielokrotnie masz do czynienia, wiesz, jaki on jest. A chcielibyśmy my wiedzieć.
Jest normalnym człowiekiem, jak każdy z nas. <clears throat> Ale już kiedy podejmuje się właśnie organizacji, czy to finałów, a powiem, że jeszcze w tym roku, niedawno temu się widzieliśmy, to właśnie też mówił, jak to kiedyś było, że był finał, kilka miesięcy przerwy, przygotowanie do Woodstock, potem znowu 2 miesiące przerwy i robił kolejny finał. Teraz nie ma tych przerw, więc tej pracy jest bardzo dużo.
Czyli long.
Jest, tak jak powiedziałem, normalnym człowiekiem, ale jeżeli coś robi, to jest bardzo zaangażowany. Jest bardzo przekonywujący w tym, co mówi i to, co robi. Jeżeli coś mu nie pasuje, to mówi to wprost i bezpośrednio, co ja na przykład bardzo lubię. Ja miałem też taką sytuację jeszcze, jak nie pracowałem w firmie, tej, której pracuję, a robiliśmy orkiestrę i zapomnieliśmy wydać do identyfikatorów, były takie fajne blaszki miedziane jako dodatkowy identyfikator. I my w ogóle zapomnieliśmy o tym. I w sobotę o godzinie 14 on do mnie zadzwonił i powiedział krótko i zwięźle po męsku, że rozwiąże nasz sztab, dlatego że tych blaszek nie wydaliśmy.
Co myślę o tym?
Ale dzięki mediom naszym włocławskim w ciągu 4 godzin udało się dostarczyć do wolontariuszy lub wolontariusze dojechali do nas i było wszystko załatwione.
Udało się rozdać.
Natomiast mówię, no jest bezpośredni, często krzyknie, ale organizując tak duże imprezy jak finały i Woodstock, nie da się spokojnie prowadzić rozmów z, nie wiem, z podwykonawcami, z osobami odpowiedzialnymi.
No z tysiącem osób wręcz, prawda?
To są naprawdę setki, setki, setki ludzi, z którymi trzeba rozmawiać i każdy musi wiedzieć, co ma zrobić. I ma to zrobić dobrze. Jeżeli nie zrobi tego dobrze, no to już wtedy jest bezpośrednia rozmowa w cztery oczy z panem Jurkiem.
Wspomniałeś o tych wolontariuszach i stąd moje pytanie. Twoje najmilsze wspomnienie i największe rozczarowanie. Bo przecież bardzo często zdarzają się takie afery, o których słyszymy nie tylko we Włocławku, że ci wolontariusze są napadani, zabierane są puszki, są bici. Wiem, że ciebie to też bardzo denerwowało.
Tak, ale skala napadów w stosunku do tego, ile było pozytywnych tych działań wolontariuszy, jest znikoma. Natomiast jeżeli już się pojawiały, no to wszyscy o tym mówili. No to tak jak w mediach, tak? Nieważne, że jest <clears throat> 449 fajnych wolontariuszy, tylko że się znalazł jeden, który był nieuczciwy, bo otworzył puszkę i to no, weryfikacja takich ludzi też nie jest łatwa. Staraliśmy się ich weryfikować, czyli właśnie to teraz to jak my składaliśmy z synem wniosek, to przez internet, zupełnie profesjonalnie to wyglądało.
Tak, zupełnie inaczej to wygląda. Mhm.
Natomiast no, że są napady, no, ani policja, ani ochrona, ani no, nikt nie ma na to wpływu, że coś się wydarzy.
Ale ty potrafiłeś w telewizji polskiej krzyknąć.
No tak, i znowu puszczono to w Teleexpressie i ja powiedziałem, że takiego, za przeproszeniem, gnojka to bym przywiązał na Placu Wolności i obrzucał go śnieżkami, jak Svena Hannawalda chyba wtedy, bo tak, był taki przypadek i to było tak trochę negatywnie odebrane.
Tak. Mhm.
Nie wyobrażam sobie, żeby dzieciak, który ma 10 lat, chodzi, zbiera dla innych dzieciaków i podchodzi jakiś taki, nie wiem, bandyta 15-letni, bo inaczej się tego nie da określić, bije tego dzieciaka i jeszcze mu zabiera puszkę.
Dokładnie.
To jest dla mnie już najgorsze wtedy, co mogło być. Dlatego no, trzeba zwracać uwagę i tutaj myślę, że apel do państwa, tak? Jeżeli te nasze dzieci idą, to zróbmy wszystko, żeby było to z opieką. Ja swojego Kacpra nie chcę puszczać samego, mimo że ma 13 lat. Będę też z nim chodził z tą puszką we dwóch. Będzie on na pewno wtedy bezpieczniejszy. Tak można tylko wyegzekwować to, żeby ci wszyscy, którzy obserwują tych naszych fajnych, sympatycznych i oddanych wolontariuszy, bo przypomnę, minus 20 stopni niech przyjdzie i te dzieciaki same gdzieś tam biegają.
Mhm.
Nie, albo niech to będzie grupa dzieciaków, wtedy jest im raźniej, ale nie samemu. Nie samemu i policja zawsze pamiętam na tych szkoleniach. Głównymi ulicami, żadnymi zakamarkami, żadnymi kątami, bo to jest niebezpieczne i to jest właśnie powodowanie, że no, dajemy sygnał dla tego złodzieja, że dobra, to możemy go okraść.
Tak, bo to niebezpieczne.
A z drugiej strony trzeba powiedzieć złodziejowi, że w przyszłości, jak będzie miał ochotę na takiego wolontariusza, to i tak go kara spotka, i tak go kara spotka.
Spotka.
Zresztą teraz monitoring jest widać, więc można szybko zidentyfikować, także, a w ogóle to niech sobie odpuszczą i niech sobie zrobią ten dzień wolny.
Tak, wszystko widać tu w mieście. Mhm. A najmilsze jakieś takie wspomnienie z wolontariuszami?
Ojej, no <clears throat> było ich wiele. To, że zawsze chcieliśmy, żeby wolontariusze w ogóle się, bo to jest czas już karnawału, więc chcieliśmy, żeby się poprzebierali sympatycznie.
Mhm.
Więc pamiętam 4 czy 5 dziewcząt przebranych za aniołki, z wielkimi skrzydłami chodziły i one bardzo dużo pieniędzy, pieniążków zebrały, bo to też taki wolontariusz musi wzbudzać zaufanie poprzez Poprzez to swoje zachowanie, wygląd zewnętrzny. Jeżeli przychodził rodzic z rocznym dzieciakiem, na czapce miał serduszko przylepione i miała tą puszkę ta dziewczynka i oczywiście rodzic zbierał tam gdzieś po znajomych i tak to było wiadomo. Ale to było świetne. To było to, że od tych najmłodszych lat przyzwyczajamy do tego, żeby być no tym, ale w ogóle już przyszłościowo, już nie mówimy o orkiestrze, bo orkiestra ona jest, ale ile razy spotykamy się w ciągu roku z jakimiś innymi akcjami.
No w środku tej całej akcji, prawda? Akcjami.
Zawsze człowiek wyjmie 5-10 zł, wrzuci, żeby gdzieś tam jeszcze wspomóc i pomóc.
Czyli po prostu uczymy się takich odruchów serca.
Oczywiście i to jest ważne, żeby te dzieciaki właśnie się uczyły, żeby potem to weszło im w krew i idą do szkoły, do gimnazjum, do liceum, udzielają się w różnych akcjach. To jest naprawdę bardzo pozytywne. Mieliśmy wolontariusza, w cudzysłowie, to był pies Bernardyn Górski i miał puszkę dodatkową zrobioną z taki od wina, miał przywieszoną. No, wzbudzał ogromny entuzjazm naszych mieszkańców i ludzie wrzucali świetnie. No to mówię, to są te pozytywne aspekty wolontariuszy i ich jest naprawdę znacznie, znacznie więcej niż tych negatywnych. I oby tak zostało. I żeby tych negatywnych w ogóle żeby nie było, bo to jest ważne.
Bo to jest najważniejsze. Od czasu, kiedy nie organizujesz, to stale jesteś obecny. Jak w tym roku angażujesz się, poza tym, że już nam powiedziałeś, że będziesz chodził z puszką, to nie wierzę, że Krzysztof Czajka jeszcze czegoś nie wymyślił.
Nie, to tam sobie oczywiście coś wymyślę. Usiądziemy sobie z synem <clears throat> przy komputerze wieczorem i zobaczymy, co nas interesuje. Dzisiaj właśnie jadąc tutaj do studia rozmawialiśmy, że ostatnio, chyba 2 lata temu kupiliśmy klucz do zamykania celi. Tak, bo
Akurat wygraliście w licytacji pewnie.
tak, wygraliśmy to w licytacji i teraz Kasper do mnie <laughs> powiedział, że może byśmy zakupili teraz klucz do otwierania.
<laughs>
Jeżeli oczywiście <laughs> więzienie, areszt, więzienie chyba to się nazywa, w Mielęcinie będzie coś takiego wystawiać, no to może się uda. Natomiast mówię, no zawsze gdzieś tam szukamy jakichś swoich możliwości spełnienia się w tej orkiestrze. Przez wiele lat jeździliśmy do studia, mieliśmy tą przyjemność być zaproszeni, czy jako osoba prywatna, czy jako firma, bo zawsze tam współpracujemy ale Włocławek to jest jednak to miejsce, gdzie bym chciał zawsze przebywać, chociaż nie zawsze mogę.
To czego życzyć tym, którzy będą uczestniczyć w finale 22 tutaj we Włocławku? Takiego samego światełka jak przez te wszystkie lata, czy większego jeszcze?
Nie, ja myślę, że to nie trzeba nic życzyć z tym, co było, tylko z tym, co będzie, czyli żeby były zawsze te chęci i dla organizatorów, i dla wolontariuszy, i dla mieszkańców. Bo organizator Zorganizuje imprezę, wolontariusz jest chętny do zbierania, ale to nigdy nie ma sensu, jeżeli nie będzie chętnych do wrzucania i do wspierania tej no, jedynej na świecie tak naprawdę orkiestry. I nie chodzi też o bicie rekordów, żeby pobijać czy więcej, czy mniej, <clears throat> żeby potem dyskutować, czy to jeszcze się opłaca. Sam fakt <clears throat> tej machiny, można ją krytykować, można ją negować. Dla mnie i dla wielu chyba tutaj w tym mieście jest to, że aspekt pozytywny działa w przyszłość i jesteśmy dumni z tego, że wrzuciliśmy tą przysłowiową złotówkę, bo już groszy chyba już się chyba nie wrzuca.
Raczej nie.
Raczej nie. I tego życzę organizatorom, wolontariuszom i mieszkańcom, i sobie, i Tobie, Moniko, żebyście mieli jak najmniej tych informacji negatywnych, żebyście pokazali pracę sztabu, ciężką pracę wolontariusza, bo tak to się mówi, ale to też jest ciężkie.
Dziękuję bardzo.
I żebyśmy potem w poniedziałkowy dzień mogli na spokojnie już podsumować, czy było fajnie i czy Włocławek jest, że tak powiem, na czele całej tej imprezy, w co wierzę.
Podsumować cały finał. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. No i do zobaczenia w trakcie tego finału tutaj we Włocławku.
Na pewno się spotkamy. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.